Panie inspektorze, dowódca uroczystości nadkomisarz Idec melduje gotowość do rozpoczęcia uroczystej zbiórki z okazji ślubowania funkcjonariuszy garnizonu stołecznego Policji.
Rzeczypospolitej Polskiej świadom podejmowanych obowiązków policjanta ślubuję służyć wiernie narodowi, chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny, strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli, nawet z narażeniem życia!
Witam Was wszystkich w szeregach stołecznej Policji. Dzisiaj przed Wami rozpoczęcie kolejnego etapu Waszej ścieżki zawodowej. Życzę Wam, żeby później już po szkoleniu z łatwością żebyście Państwo mogli realizować te zadania. Wszystko po to, żeby służyć społeczeństwu. Wszystko po to, by dać mieszkańcom Warszawy, tego regionu poczucie bezpieczeństwa, ale przede wszystkim bezpieczeństwo. Życzę Wam, żeby każda podejmowana interwencja kończyła się dla Was bezpiecznie. W trosce o Wasze dobro i Wasze bezpieczeństwo proszę, byście pamiętali właśnie o bezpieczeństwie własnym. Natomiast pamiętajcie, że od dnia dzisiejszego jesteście funkcjonariuszami. Działacie zgodnie z kompetencjami i działacie zgodnie z przepisami prawa. Serdecznie witam Was w szeregach stołecznej Policji, oczekując na Wasz powrót do służby. Zawód policjanta to niezwykle interesująca profesja. Mniemam, że dostarczy wszystkim Państwu satysfakcji, bo cóż innego może dostarczyć większej satysfakcji niż służba na rzecz drugiego człowieka.
Panie inspektorze, dowódca uroczystości nadkomisarz Idec melduje zakończenie zbiórki.